Co, Marcin, mówisz?
A, ty.
Mam sprzęt, co Tomek znalazł.
Chyba tam w beczce tam co woda mała.
Co będzie?
Co to za sprzęt?
No bez nurków.
No chyba tak.
Ty tak mówisz?
Pokaż, co tam masz, Marcin, dla zapraszam.
Ja pod wodą się nie widziałem.
Ja z Tomkiem przechodziłem, o. Znalazłem.
Marcin, a pod wodą
Co to jest?
Cały sprzęt.
widziałeś Rafała?
No, Rafał, umiem właśnie, co, nie powiem.
Ja?
O, okulary.
Pokaż.
No.
Dla ciebie, będziesz tylko się uczył
Ej.
O, i to jest drugie okulary
pływać, Marcin.
To jest tlen do tlenu.
i rurka jest, wszystko. O,
No to jest do tlenu, no.
Tak?
pokazuję, tak.
Elegancko.
No.
Ty słuchaj.
Elegancki sprzęcik.
Mamy, no.
Ty.
Janek, umiesz pływać? Czy z tym na kolanem nie dasz rady pływać?
Ja nie umiem.
Teraz to i nie próbuję.
Nie?
Nie, pływać ja pływałem, ja.
Ja nie umiem, ja nie.
Tak?
W młodych lat się nauczyłem.
Rafał, ja nie umiem.
Ale teraz z tym kolanem dałbyś radę pływać?
I znaczy, płynąć bym płynął, ale bym się bał trochę.
Nagrywaj, nagrywaj. Jakiś dobrze.
Nie. No, ale byś się nie utopił chyba, co? Czy kolano by w dół cię...
No może chyba raczej nie.
Czy kolano w dół by pociągnęło?
Kurz by mnie łapał.
Co?
Kurz by mnie łapał te kolanka.
Co, kładziesz teraz słoninę, tak?
Tak, będę się kroił powoli.
I co, ty zrobisz ten? Zasmażkę czy co? To może lepiej w tym garku na górze dużym, ty.
Nie, no.
No, dobra, dotarłem.
Słyszysz ty?
Tylko ja nie wiem, czy garki nie przypalają słoniny.
No.
Patelnia to jest patelnia, to.
Ale tu mało nie wypalisz tego tyle, co trzeba.
No to na pewno nie, bo jeszcze tam leży.
Jest jeszcze jakiś garnek? Chyba że ten mały. Bo ten mały weź.
A ten mały
Mały nie mam.
Ten! Ten, od wody.
to za mało.
Mówisz, że będzie...
Jak już walisz, to ten.
Patelni nie mam, tu mam.
To?
Ja to jest takie jest tam.
O, jakie ci...
Olej. No, olej.
Oleju weź.
Olej? Olej nie trzeba.
A?
Nie.
A po co olejek słonina?
A to jest.
Ej, chcesz, no dobra.
A ten go potrzebny jemu.
Co ty robisz?
No to olej mam.
Ale mój ten go jest potrzebny.
A po co olejek ma słoninę?
No ja wiem.
Jak to wszystko tłuste.
Dobra.
Nie. Weź daj jemu, daj.
To chyba wszystko tu już nie znajdzie, bo to wszystko na złom poszło.
Czekaj, rozmawiam.
Się nie utopi.
Gdzieś kurwa stoi.
Tam jest na stole.
Na siatce.
Nie, wcale nie.
Kurwa, nie masz kurde.
Dobra, tak to stanie.
Pozwolisz tu kurde.
Niech stoi.
Kurwa, pręcik by się przydał.
Już Grajek się poleczyłeś trochę?
Ja już lepiej, wiesz co?
Tak?
Dzisiaj będę chciał ciebie.
A w środę na terapię.
No, po południu.
Tak?
A po terapii do ciebie przychodzę.
Powiesz do terapeutki, że piłeś?
Ja muszę gadać prawdę?
Co?
Ja byłem u ciebie? Na ulicy tak nie.
Wiem, siedź.
A jak obejrzy,
Spokojnie.
A ja powiem nie.
Ja wiem, chodź.
że to fikcja literacka.
Kurwa, pręcik.
O, nie masz kleszcza, nie masz.
Co?
Ja był.
Co?
Moja tajemnica. A myśmy za bełki mnie oglądają? I to jest żonate kobiety?
To żenate?
A jak?
O, Filuś.
Rafał, ty mówisz tak?
Jestem Filuś. No, jestem.
Słuchaj. O!
Jestem Filuś, no, jestem, no.
Gdzie słuchałeś? Zaraz mnie ludzie znają, wiesz? Rafał. Cicho, Filuś. Mnie ludzie znają, Rafał. Rafał. Jak się pisze krótko, długo się pamięta, wiesz?
No.
No. Wiecie, naprawdę. To musimy.
No i dobrze.
Nie muszę zakończyć. Nie wino. Rybki chcesz? O kurwa. Rzutek.
Powoli.
Nie, nie. Dobra. Nie mamy. Damy to.
Cebulka by jeszcze się przydała, co?
Nie, jak do tłuszczu to nie.
Weź damy to.
Nie?
To jest tego.
Nie, bo zaraz kwas puści.
Nie ma gdzie. Nie ma gdzie na
No.
Kurwa, dał mi ten nóż.
Pieluś. Ciągnij.
Masz nóż drugi jakiś inny?
Mam.
Boże.
Daję.
Myłem.
Marcin.
Kurwa, ten. Daj ty mi osełki.
Tutaj leży przecież już.
Leży.
A.
Chyba go muszę nic mówić. Bo zaraz pójdę do garka, się wrzucę, oni się wrzucą. Bo się przyjdzie to nazywa. To będzie tak, ale nie.
Ja będzie się skwarzy.
Chodź chwilek, idziemy, chodź do domu. Co tu się dzieje? Kierownik na budowę przyszedł, co tu się dzieje?
A wszystko dobrze, elegancko.
Coś tutaj?
Wędzę.
Smaczki?
No.
Masz.
A gdzie? Ja będę obserwował kurwa wszystkiego.
No, szyszki.
Całego klimatu.
No tylko kanapkę zjem, bo ja.
No.
Kanapkę musisz, a z czym?
To, co dałeś,
No nie wiem.
Z tym?
no.
Co, z kiełbasą czy z czym?
Przytomny, nie, przytomny to sminkę, wiesz.
Z kiełbasą.
O boczek dodawałeś?
Co?
Boczek dałeś?
Wszystko tu jest.
Elegancko.
I co tam, Małysz? Leżysz?
No ale...
Tak, mówisz chill out?
Żyję. No.
Się żyje? Leszek, będziesz jadł szyszki?
Nie, ja sobie pójdę kurwa tam. Jak potrzeba, to ci mówię.
O, boczuś.
Nie, tak nie będzie. Nie, Rafał, ty tak myślisz, że tak będzie?
Co? Co? Jak?
Co ty?
O co ci chodzi?
Musi to wszystko musi wykoszone być, kurwa.
Jak ty już, twoje nogi już nie wstaną.
Wstaną.
Nie wstaną.
A chodź.
A ja myślę, że już utknąłeś.
A wy sobie pojedziecie? A ja kosę wezmę i sobie pójdę sobie pokoszę.
Tak? Tak myślisz, Janek? Będzie tak? Co?
A ja bym tak.
Nie?
A jak tak? Ja nie będę spać. Uuu.
A je robić też.
A robisz tak. A skąd ty wiesz? Powiem za ciebie? O, idziemy. O liter o 07?
Tak?
Jak przegrasz?
Tak?
A ja?
A się założymy, ja biorę kosę, ty bierzesz tą maczetę.
Dobra, ja sobie wezmę kosę. I sobie pójdę, sobie porobię. A tylko na mnie nad głową.
To czemu nie bierzesz?
A pozwól mi coś mi ktoś nad głową. Nie lubię.
Co dobre, Janek? Weź se musztardy może trochę. Chcesz podać ci?
Nie, nie.
Keczupu, musztardy?
Przecież jak żyjecie? Ja to kurwa, to ja zrobię inaczej. Będę sobie kosę, sobie pójdę.
Kosić?
Tak?
Koszą koszy lasy?
Umiem. I sobie będę sobie kosił sobie. Sobie papieroska zapalę, sobie pomyślę jak to do czego. Nie bój się. Hej.
Ja się wcale nie boję.
Ja.
Marcin musi odpoczywać.
Robiłem jego. Tak.
Idziesz do Danki dzisiaj na noc?
Nie.
Nie?
Jeden na ten pozbierasz.
Co? W teren idziesz?
Puszki, tak. Jutro.
Jutro?
Jutro zaczynam. Tak.
Już koniec tego siedzenia?
No.
Oj. Janek to chyba najporządniejszy, kurde, obywatel. Czyje to dresy Adidasa leżą?
Dobra. Proszę idź, jedź na rybki.
Jadę na rybki, no.
A ty przyjedziesz, masz sile, skosię trawę.
Tak?
To wyjebie.
To dawaj teraz, o, zakład.
Ja ci wyjebie.
Co?
Gdzie się urodziłeś?
Mąki strefa.
No, skąd pochodzisz?
No dobra.
Z wioski czy z miasta?
Ja z wioski wychodzę.
No nie, powiem ci. Ja pochodzę z wioski.
Się galareci, widzowie.
Ja tam nic nie robię.
Się galareci.
<clears throat> Chuj ma.
A zakrętki nie ma od tego parowozu?
Nie, nie.
Chyba lipa ten wiatr. Chyba nie w tą stronę.
No, chyba lipa będzie z połowów. Ale zobaczymy. Połów dzisiaj. Patrzcie, idzie Marcinek. Zmierza na 13 dzielnicę. Ajajaj. Co tam, Marcinek?
Tu robię tylko kółko i już zaś wracam, no. Tak obeszłem się na spacery.
Co ty gadasz?
No. Ja mówię, wszyscy śpią, to co ja będę się, idę się przejdę gdzieś.
Tak? Kosili czy nie kosili?
Ja kosiłem.
Tak?
Ja kosiłem. A oni o, śpią.
I co, gdzie idziesz, Marcinek, teraz?
Robert i powrót. No, ja z powrotem już wracam do siebie.
Tak?
No.
A, to dobra, no.
Tylko weszłem chociaż na spacer. O.
Dobra, ja może do Eweliny zajadę do tej Danki.
No dobra.
Zobacz, co się dzieje.
No.
Słyszałem, krzyczałem.
Co tam, Bogdan, ty?
No.
Co tam? A rozpoznałem cię po chodzie, wiesz?
Ja wiem, no.
Co tam?
No wyzdrowiałem dopiero trochę dobrze, no.
Wyzdrowiałeś? Plecy przestały boleć?
No.
Gdzie tego swojego kolegę zgubiłeś?
A wkurwił mnie.
Co, już?
No. Nie dość, że załatwiam mu jedzenie, wszystko. Jeszcze mówi, że ja go obżeram.
Kto?
No Kazik, a kto?
Fajnie, żeśmy filmik zmontowali ostatnio.
Fajnie.
No, z tym, z namiotem.
Zadowolony jestem. No. Patrzę, założyłeś namiot, w drugim miejscu będziemy stawiać.
Udało. No, będziemy kosić, no.
No, ja wiem, no.
Śpi, Leszek śpi i Roberto śpi.
No. Tak?
No, śpią.
Co ty, Bodzie, za dywanik masz przy sobie, co?
Co?
Pokaż, co to nowy?
Tak.
Nowy?
Od kobiety dostałem.
Pokaż, ale to nie jest nowy. Co masz jeszcze?
Mam farby.
Jakie farby? Od kobiety dostałeś?
Pędzelkami. To no. A to znalazłem.
I od kobiety węgorza jeszcze dostałeś?
Tak, a ona mi dawała, bo się
A pokaż, rozłóż ten dywanik, jak on wygląda. Patrz, co to jest, ty? Myślałem, że to jakiś kurwa wielka ważka, ty.
<laughs> Nie.
Pokaż. Gdzie ty z tym dywanikiem będziesz szedł? Dla mnie? Pokaż.
Masz.
Ale nie wiem, czy to nowy, odwróć.
No masz. Czyściutki.
Nowy?
No, to ci go zostawię.
Pokaż.
No masz, no, czyściutki.
Nowy? Odwróć. Muszę przejrzeć.
No. Nowiutki.
Gdzie go masz? Skąd go masz?
Od kobiety, bo przyszła, mówi, ma pan na czym spać? Ja mówię, mam. Jeszcze mi konserwę dała. Dwie konserwy, bo dwie rybne i jedną krakusa.
Nie wiem, czy brać ten dywanik, ty.
Co?
Nie wiem, czy brać ten dywanik.
Dlaczego?
Chuj, on jeszcze jakąś pluskwę ma ukrytą.
Nie no, kurwa, to z bloku kobieta.
<laughs> Jakiegoś kurwa
Z bloku na barankach.
szczaka jakiego. Bogdan dzisiaj będzie moim dietetykiem.
Tak.
Tak?
Oczywiście.
Chodź, Bogdan.
Tu promocji nie ma?
O, tutaj pierwsza dieta.
Pierwsza dieta. Promocji nie ma?
Hopę, hopę. Co to kurwa jakieś
Co to jest? 3 złote.
3 złote.
Ile ma procent?
5. Za mało?
A to?
No to co?
Ile to ma? Nie wiem, bo to jest za duży wybór. Nie wiem, co robić.
Nie wiem, za dużo zabroci.
Za dużo dobroci.
Weź sobie te lżejsze i tyle, kurde.
Nie, ja bym wolał to Łomżę, bo tamto jest niedobre.
To...
Chuj, to weźmij to.
Co? Co?
O.
Ile to kosztuje?
No i też promocja.
2,99?
No, 3 złote chyba.
3 razy 9? To ile jest? 3 razy...
Jak 3 razy 9?
No, 3 złote za jedno piwo. Co?
3, 3, 10, 23 złote.
Co?
23.
Ile?
23.
Podawaj dietę, co mi polecisz, Bogdan, żeby...
Właśnie tutaj właśnie patrzę.
Co mi polecisz, żeby zjeść?
No.
Co ty mi polecisz, Bogdan, na dietę?
Kurczaków to nie za bardzo. O, już wiem.
Rób co chcesz, rób co chcesz, no.
Już wiem.
No.
Już wiem.
O.
To sobie usmażysz.
Tak, polecasz?
Mhm. Wywolaj.
No.
To z serem są.
Coś jeszcze patrz tutaj, bo to ja dużo jedzenia potrzebuję.
Żebyś za dużo nie jadł.
Muszę jeść dużo.
Nie ja. Czekaj, tutaj mamy po 9 zł, też niedrogo.
Co? Co? Ale co? Chicken strips.
Tak.
Też dobra dieta?
Tak.
I co do tego?
Tak.
Sałatka jakaś, surówka.
Tak, właśnie o to chodziło mi teraz.
No.
Sałatkę musimy się wrócić.
No może krokiety wezmę?
Nie.
Krokiety nie? Za bardzo oleju, za dużo.
Nie. Tak.
Za bardzo smażone.
Tak.
No.
Sałatka musi być z prawdziwych ich tych warzyw. Nie może być.
Z prawdziwych warzyw musi być sałatka.
Tak. Nie może być byle co. Teraz tak. Jak weźmiesz to, o, śmietany do tego dodasz.
Co? No.
Wiesz? Dodasz do tego śmietanę.
No.
No.
I co? I to wszystko...
Śmietanę. Gdzie tu śmietana jest? Tam chyba.
Co tam kurwa sąsiedzi?
No, sąsiad.
Co tam, Janek? Żniwa były z rana?
Psa zabierz, bo
Nie, dopiero się
Chodź, chwilę.
babę pogonił.
Żniwy były z rana? Były żniwa?
Nie było, dopiero się wstało.
Nic nie było? Ej, jest tu ktoś? Co tu jest?
No Leszek, ten twój kumpel.
Leszek!
Co?
Żyjesz?
Żyje.
No żniwa miały być, kurde przecież.
O, niebo.
Całe pole miało być przeorane wczoraj, Leszek.
Muszę sobie przeleżeć trochę.
Co? Leszek.
Muszę trochę przeleżeć.
Ale trochę zrobiliście, fakt, no. Uuuu.
Uuu. Skwareczki jak ta lala, co?
No.
Ewelina przyjdzie.
A to...
<laughs> To se kanapek zrobi dziewczyna.
Garnek będzie umyty.
Dlatego ona taka zdrowa, ty.
Ale ona potrafi, oj.
Ona dobrze, że właśnie jeszcze potrafi jeść, to jeszcze dobrze.
No. I to nie mało.
Dobrze świadczy, że jeszcze organy dobrze działają.
No.
O nie, kanapeczkę dwie, zje Leszek na dzień <laughs> i napełniony. Zresztą ty też dużo nie jesz. Co, Leszek? Co? Co tam leży jeszcze?
Nie ma kogo, ja sam.